Twoje oczy i przy twym boku ja tylko chciałbym być.
Chłopaki, jak stoimy z forsą?
Mam parę złotych, ale wieczorem idę do przyjaciół.
Coś się znajdzie, ale... Zaraz, zaraz. Ale kto to się tam nam przygląda?
Jak to kto? <laughs> Nie widzisz w kapeluszu?
Frajer z miasta!
No.
Zaraz, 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 zaraz. Przecież to jest Leszek. Nie pamiętasz, Leszek chciał zobaczyć, jak się bawi Ferajna na czerwono.
Leszek. Mały poznał go u mnie na imieninach. Bał się przyjść, ale zagwarantowałem mu, że nikt go tutaj nie ruszy.
Dopóki nie zaszura.
Wiadomo, jak ktoś szuka słomki do oka, wtedy na pewno znajdzie. Nawet cały snop. A! To jest loteria, to nie szarada. Ciągniemy losy, kto opowiada, proszę.
To jest moje. Poczekaj.
Poczekajcie.
Losowałem.
Laluś?
La luz, la luz, la luz, la luz, la luz, la luz, la.
Oj, tam, dobra. Na Belwederskiej była knajpa Sielanka. A po zlikwidowaniu knajpy zostały tylko dwa korty do tenisa, które były wynajmowane na godziny. A w tenisa przychodzili grać obcy z miasta. Elegancko ubrani, w białych spodniach, w białych szortach, szczęśliwi i zadowoleni z życia z portfelami wypchanymi forsą. A nas? Było sześciu w wieku 12-13 lat do podawania piłek i konserwacji kortów. Za część zarobionych pieniędzy musieliśmy kupować gips do malowania linii. A właścicielka? To, co brała za wynajem, to był jej czysty zysk, bo nie wkładała w to ani pieniędzy, ani wysiłku.
Przez pewien okres goście płacili nam sami 50 groszy dla każdego za godzinę. Ale później właścicielka dawała nam już tylko 30 groszy, bo resztę potrącała sobie na konserwację kortu. Pewnego wieczoru przyszła zaraza. Rodzinka. Sami podawali sobie piłki. Wtedy te godziny były dla nas stracone. Ci wynajęli kort na 3 godziny. Dla nas to były 3 godziny straty zarobku. I 3 godziny fajra.
A rakiety? No nic, Tereniu, rozgrzejmy się. Uwaga i dwa i dwa i dwa i Zacznijmy.
Przepraszam bardzo, może mógłbym podać piłkę?
Nie, dziękuję. Wie pan co, my będziemy sobie sami piłki podawali.
Sami?
Patałachy, ja bym takiemu mordę obił. Sami przychodzą, piłki zabierają, nam nie dadzą zarobić, rozumiesz?
No to co? Rąbiemy piłeczki, nie odpowiadamy za nie, a widzę, że mają ich od cholery i
Proszę.
Tereniu, mamy troszeczkę tych piłeczek, a więc grajmy dalej. Uwaga, ja serwuję. Hop. Raz. Oj. O. Znalazłem. <laughs> Tereniu, teraz ty serwujesz.
Wystarczy, więcej nie bierzemy, bo będzie brak.
Tereniu, Tereniu, znowu wygrałaś. Pozwól zaprosić się na oranżadę.
Przepraszam, znalazłem piłkę. Zdaje mi się, że to chyba państwa.
<laughs> Dziękuję bardzo, ale wie pan co, były jeszcze trzy inne piłki. <laughs> Tak, nie widział ich pan może przypadkiem?
Trzy, pan. No nie wiedziałem, ale piękny ma pan pulowek. Proszę pani, co za kreacja.
Dziękuję, dostałem od...
Maniek, dajesz dole? Wszystko widziałem. Schowaj dobrze i nigdzie nie odchodź, aż bomba pęknie, bo jak odejdziesz, to będzie poruta, a może nikt nie zauważy.
Co się stało?
Ukradli nas!
Przepraszam pani bardzo, czy pani nie widziała kogoś podejrzanego? A może pani widziała kogoś podejrzanego? No okradziono nas! Halo, przepraszam. Chłopcy, bo tylko wyście chłopcy byli, tak nie widzieliście nikogo podejrzanego, bo zniknęły nam pieniądze.
Słucham? Nie, nie, my gdzieś tam, wie pan, patrzyliśmy sobie.
Nie, nie.
Tak? Kto to zrobił? On?
Nie, nie, gdzież?
Mamy świadków. Przyznajecie się sami?
Nieprawda!
Nie, nie.
Ja idę po
Nie.
Nie, to ja zawołam.
właścicielkę kortów. Poproszę cię. Hola, hola, hola. Chodźcie chłopcy, chodźcie, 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 chodźcie. Wracamy, powiedziałem. <clears throat> Tereniu, nie martw się, wszystko będzie dobrze. O.
Co się stało?
Proszę panią, zostaliśmy okradzeni. Sądzę, że to któryś z tych dwóch gagatków.
A to łapserdaki jedne. Zaraz się przekonamy, który to. Proszę bardzo, jeden z drugim ustawić się do przeszukania.
Co? No raz, raz, raz.
Mhm.
Cicho, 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 cicho.
Przyznać się, który to, bo policję naślę i rodziców wezwiemy.
O?
No ale to nie my!
Ja prze pani nie mam papy.
No nie my!
Wie pani co, w takim razie my bardzo dziękujemy, więcej tu nie przyjdziemy. Do widzenia!
O! A to łobuzy jedne! Przez was straciłam ważnych klientów! Jazda mi stąd!
Ty forsa!
A, prze pani, a nasza wypłata?
Proszę pani!
Nic wam nie dam! O, figa!
Tak, to ja na panią, proszę pani, naślę mojego ojca i on pani wybije wszystkie zęby i to będzie panią więcej kosztować niż to, co jest nam pani winna.
No!
O!
Jazda mi stąd, szczeniaki! Już!
Jeszcze pożałujesz, ty stary! Chodź!
Co tam?
Na ciebie czekam. Chcę pogadać.
Gadaj, co ci boli.
Chcę ci coś powiedzieć, tylko nie wykapuj chłopakom, że to ja ci powiedziałem.
No.
Chłopaki szykują się spuścić ci manto. Mówią, że zważniałeś. Chcą cię wyrypać z pracy.
Tak myślałem, że będzie awantura.
Ej, ale lepiej jak nikt się o tym nie dowie, bo wtedy już nic przy mnie nie powiedzą i nie będziesz wiedział, co szykują dla ciebie. Nie wiedzą tylko, kiedy zacząć, ale liczą na to, że trafi się okazja.
Wiecie, że możecie mnie sprowokować bez trudności.
Kozak, wiesz, że zawsze jestem z tobą i dlatego cię ostrzegam. Jak dojdzie do draki, to też możesz na mnie liczyć. Pilka?
Na wszelki wypadek będę miał w skarpetce. W końcu was jest trzech, a ja tylko jeden. A żaden z was nie jest gorszy ode mnie. Jestem przygotowany. Będę bił z każdej pozycji. Ale będzie wojna, a zakończenie może być tylko jedno. Ktoś wyląduje w szpitalu lub na cmentarzu, jeszcze ktoś inny w więzieniu. A kto i gdzie, to już za chwilę będzie wiadomo. Cześć chłopaki.
Serwus!
Serwus.
Słyszałem, że macie mi wlać.
Zaraz, zaraz, nie będzie tutaj żadnej awantury! Co to ma znaczyć? Co to ma być? Co to ma znaczyć?
Hej!
Przyjacielu, przyjacielu, pójdź no na ryby, co?
No już!
Tu masz stawik.
Tak, tak, tak.
Jak macie bić, to zaczynajcie. Który z was najmocniejszy? Ten niech pierwszy uderzy. Po co szukać okazji? Przyszedłem sam. No co, tylu was jest i nie ma jednego mocnego, który pierwszy uderzy? <laughs> Trudno! Zaczynajcie kupą, będzie wam łatwiej. Tylko żeby później żaden nie żałował, bo ostrzegam, nie będę bił gołą pięścią.
No? To może chociaż powiecie, o co chodzi? Czego ode mnie chcecie? Za co chcieliście mnie bić?
No bo się urwałeś, zrobiłeś się ważny, no.
Na winklu teraz z nami nie stoisz, pracujesz, zarabiasz, to ci już nie odpowiada nasze towarzystwo.
O rany! Niby jesteście cwaniaki, a jednak barany. Żeby to wyjaśnić, trzeba zaraz bić. Nie można porozmawiać. Zapytać teraz, o co chodzi? Wtedy bym wam wyjaśnił moją sytuację. Że pracuję, że prosto z pracy chodzę do szkoły, a w domu się uczę. Jak nie wierzycie, niech któryś z was wyjdzie o 1:00 w nocy na podwórko, a zobaczy, że w moim oknie się jeszcze świeci. A w soboty i niedzielę odsypiam zaległości.
Kozak, to ty tak na serio?
Chcę do czegoś dojść. Jak skończę szkołę, to znowu będziemy stali na winklu, a teraz jak mam okazję, muszę się uczyć. Jak do czegoś sam nie dojdę, to żaden z was nic mi nie da. To co? Karcioszki, wódeczka, no!
Ale nie, nie.
Nie, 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 nie.
Chłopaki!
Dzisiaj jest z nami Leszek i opowiadamy mu, jak wygląda życie na Czerniakowie.
Chłopaki! Szmuklerze idą! Szmuklerze to chłopaki z sąsiedniej dzielnicy. Mamy z nimi niezłą kosę.
Urywaj się stąd.
Co jest?
Już się nie ma.
Pryskaj, kozak!
Kozak, nie macie, już! Uciekaj!
Wariat czy co? Mam odejść teraz, jak zaczyna się wojna? Ciekawe, co by chłopaki powiedzieli, gdyby się dowiedzieli, że wysiadłem przed draką. Nas jest 4, ich tylko 6, nic nie zaczną.
Ty się nie wygłupiaj, co to?
Znamy się chyba dobrze i wiemy, że przed draką nie wysiadasz, ale teraz ty jesteś co innego, a my co innego.
No ja jak posunę kosą, odsiedzę wyrok, wyjdę i będę taki sam, jaki byłem. Ale ty jak coś zrobisz, to dużo stracisz teraz.
Pracujesz w fabryce, zarabiasz, uczysz się, a jak złapiesz wyrok, to będziesz taki jak my. Zimą do śniegu, a latem do robót publicznych.
No i tam niełatwo się dostać.
Tak, patrz na mnie. Dostałem rok za rower, jestem rok po wyroku i nie mogę znaleźć żadnej pracy.
To mówią, że po 4 latach wypisują wyrok z rejestru.
Ale ja tyle czasu nie wytrzymam, a jak nie znajdę pracy, to muszę znowu zacząć kraść.
Ty kozak, ja mam pomysł. Jak tam gdzie wódka, to się pchaje, jak draka, to nie.
Muzyka!
Głupie normalnie. I co? Gdzie? Żarciki? No.
Ty szmirusie. Chciało się wódeczki? To teraz dawaj pieniądze!
Chłopaki i dziewczyny! Forsa!
Zostań tutaj!
I Felka. Co? Będzie Felka.
Felka?
Felek.
Felek Stankiewicz był chłopak.
Felek Stankiewicz był chłopak choroby. Pojechał na urlop sześciotygodniowy.
Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Urlop się skończył, czas do wojska wróci, ale Felusiowi żal koleżków rzuci.
Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Nie tak koleżków jak swojej kochanki, u której przebywa wieczory i ranki.
Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
W końcu go złapali grudnia 13. Potem go zawieźli do biura śledczego.
Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Wielki wybór książek, co w sklepie 5 zł, u mnie tylko 1 złoty. Książki dla rządu takie jak Pieniądz, Gorączka Złota i inne. Pouczające książki dla dzieci i młodzieży, takie jak Piki Gryli, Kiribiri i inne. Wielki wybór książek, co w sklepie 5 zł, u mnie tylko 1 złoty.
Wielki wybór grzebieni, co w sklepie 5 złotych, u mnie tylko 20 groszy. Prawdziwe rogowe grzebienie, co w sklepie 5 złotych, u mnie tylko 20 groszy. Przychodzi facet i pyta, a co to jest ten grzebień rogowy? No jak to co? Nie widzisz pętaku, że na rogu sprzedaje?
Szła kobieta do tramwaju, troczki jej się rozwiązali. Pod tramwaj wleciała, nogę straciła. Dlaczego? Bo nie u nas troczki kupiła, a nasze troczki amerykańskie, uniwersalne można szarpać, można ciągnąć, można się nawet na nich powiesić. A takie troczki nie złoty, nie dwa, nie cztery, ale jedna 20 groszy kosztuje.
Proszę Państwa, bez oszukaństwa. Tu można grać i wygrać. 10 zł stawka, przyjemna zabawka. 10 zł nie majątek, lecz wielka zasada, bo każdy tu na miejscu swoje szczęście zbada. Kto ma żonę, wkręci w jedną stronę, kto nie ma żony, we wszystkie strony. I trąć pan na kogutka w ogonek, a wygrasz pan złoty pierścionek. 10 zł stawka, przyjemna zabawka. Tu można grać i wygrać.
Wielki wybór książek, co w sklepie 5 zł, u mnie tylko 1 złoty. I przychodzi paniusia i prosi Mogę pani służyć Kiplinga. A czy świeżo wędzony? I proszę, kobieta nie potrafi odróżnić Kiplinga od Kiplinga. Ludzie. Przychodzi paniusia i prosi coś do łóżka. Mogę pani służyć pana Tadeusza. No to mało. No to trzech muszkieterów mówię. Jej ciągle mało. Czterech z Legii. Ona mówi, że jej mało. 10 z Pawlaka powiadam. Jej jeszcze mało. Ali Baba i 40 rozbójników. Ona mówi, że jej mało. Co za kobieta, za łeb się biorę. No to mogę pani służyć jeszcze tylko Legionem ulicy.
Największy zarobek był wtedy, kiedy udało się zrobić kogoś fryko. Przy wydawaniu reszty bilonem, resztę odliczało się na własnej dłoni tak, że upatrzoną przez siebie monetę kładło się na środkowy palec. I kiedy kupujący nadstawiał rękę, oddawało się wszystko, bo mógł jeszcze raz przeliczyć, ale kiedy kupujący nadstawiał woreczek, monetę taką chwytało się w środkowy, międzyśrodkowy palec, tak, że kiedy dłoń była wyprostowana, moneta ta pozostawała w dłoni. Jeden taki moniak to tyle, co sprzedać kilka gazet. Metodę tę stosowali gazeciarze i wózkarze. Ej! No co ty raz, raz? Dajemy fryko.
Dobra. Słuchajcie. Ale teraz... Proszę. Czekoladka? Śliweczka?
Nie ma.
Chlebo!
Nie ma.
O masz. Bimber, bimberek.
To bimberek.
Bimberek.
Od Halickiej, z Pekinu. Dzwonią, temu dzwonią i nie dzwoni żaden dzwon, bo takiemu pijakowi jakie życie tak blisko.
I...
Na frajerską!
Na frajerską! O! O! Jedziemy.
Tu na dzielnicy obowiązywały kraciaste czapki i czerwone apaszki. Im bardziej jaskrawa krata i czerwona apaszka, tym większy przystojniak.
Kapelusze. Koniecznie. Kapelusze. Ten twój.
Na targówku szwagra zięć.
Ulica Mokra numer 5.
Ma swą dorożkę starą, troszkę stary przy niej koń.
Koń na imię Fela ma i cały jej targówek zna. Gadają więc, wołają więc, jedzie drynką zięć. Bujaj się Fela,
Bo jutro niedziela,
pojedziemy na spacer w aleję.
W tramwajach, w autobusach, a my luzem mamy kusa.
Od Wisły wiatr znajomy wieje.
Bujaj się fela, bo jutro niedziela, w niedzielę na medal zabawa. Wszystko jedno, niech ja stracę, ja funduję i ja płacę, reszta frajer dziś i wysiadka.
Jak to się?
Nie wiem, ja mam
Zawsze masz niedobrze, co byś nie założył.
Taką mam już sylwetkę.
Dobrze jest?